Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na kolejny komunikat jagodowy dotyczący bieżącej sytuacji w uprawie truskawek. Dziś znajdujemy się na plantacji truskawek w okolicach Grójca. Od ostatniego komunikatu minęło zaledwie kilka dni, ale ta dynamiczna pogoda, opady deszczu, gwałtowne burze, grady spowodowały również, że mamy wzrost infekcji, chorób wszelkiego rodzaju na naszych plantacjach. Dlatego w dzisiejszym komunikacie chcieliśmy dużą część poświęcić właśnie na odpowiednią diagnostykę tych chorób, no i oczywiście zwalczanie wszelkiego rodzaju właśnie patogenów występujących na naszych plantacjach. W pierwszej części pani Karolina Felczak-Konarska, dyrektor Instytutu Agronomicznego Fertico, opowie o diagnostyce chorób właśnie występujących na naszych plantacjach oraz niedoborów składników pokarmowych. A w drugiej części oczywiście chciałbym powiedzieć o bieżącej sytuacji, zaleceniach, jak również jak postępować z plantacjami, na których wystąpiło gradobicie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Karolina Felczak-Konarska, e, Laboratorium Instytutu Agronomicznego Fertico. Dzisiaj spotkaliśmy się w niecodziennej, e, w niecodziennej aurze. Chyba za chwilę zacznie padać deszcz, więc chciałabym Państwu przybliżyć o tych problemach, które były na plantacjach truskawki w ostatnim czasie. Przede wszystkim choroby, choroby i ich diagnostyka prawidłowa, ponieważ y, zgłaszacie często Państwo do nas, do doradców, problemy. Problemy, które nie zawsze są jednoznaczne, nie zawsze są y, książkowe. To już nie tak jak było dotychczas, że mieliśmy pięć chorób truskawki, objawy typowe, e, przebarwienia, zmiany. Obecnie tych problemów jest coraz więcej e, i e, co gorsze pojawiają się e, objawy, które nie są jednoznaczne. Tak też jest w przypadku patogenów nowych, które dopiero diagnozujemy. W ostatnim czasie, proszę Państwa, do e, laboratorium zgłaszają się plantatorzy, państwo z problemami chorób typu odglebowych. Niestety muszę Państwa zmartwić, bo tych chorób odglebowych będzie coraz więcej. Jest to spowodowane przede wszystkim aurą, czyli opady deszczu, wysoka wilgotność powietrza. To niewątpliwie sprzyja dla rozwoju patogenów odglebowych. Jednym z takich patogenów, który sprawia najwięcej problemów, oczywiście jest Phytophthora cactorum, odpowiedzialna za zgniliznę korony truskawki, ale też nowy grzyb Pestalotiopsis clavispora, który coraz częściej diagnozujemy. Ten Pestalotiopsis clavispora powoduje choroby zgnilizny korony i korzeni truskawki. Objawy tych dwóch patogenów są identyczne. Nie jesteśmy w stanie czasami jednoznacznie stwierdzić, który patogen jest obecny. Czasami się też tak zdarzało, że były obecne, obecne dwa. Tak jak przedstawione na zdjęciach objawy, widzicie sami Państwo, że są one identyczne. W obecnej sytuacji ja zachęcam do zgłaszania takich problemów, do udania się do nas do laboratorium, gdzie wykonamy kompleksową analizę Tych problemów i zdiagnozujemy, który patogen występuje u Państwa na plantacji. Niestety tych, tych, tych analiz robimy coraz więcej i muszę Państwa zasmucić i sama jestem zaskoczona bardzo dużą wykrywalnością w, na plantacjach, mimo że te plantacje są zadbane i nie dają objawów, dlatego że te patogeny na początek dają taką, takie objawy latentne, czyli jeszcze nie, nie, nie dają objawów na zewnątrz, a one już są w roślinie. To jest jeden problem. Drugi problem to tak jak mój kolega Tomasz na pewno powie, szara pleśń, antraknoza, to są kolejne dwa patogeny, które występują i tak jak Państwo tutaj możecie zauważyć, już mamy objawy szarej pleśni, ale tutaj jest nie tylko szara pleśń, bo szara pleśń to jest jedno, a to, co zaraz będzie po szarej pleśni, to drugie. Oczywiście jest to otwarte e, wrota dla bakterii. E, Jedną z takich głównych bakterii na plantacjach truskawki jest Xanthomonas. Xanthomonas daje specyficzne objawy w postaci w postaci drobnych kropeczek na liściach czerwonych i tutaj trzeba zwrócić szczególnie uwagę na odmiany typu, typu mm, aprika. Z tym problemem również się Państwo do nas, do nas zgłaszają i niestety teraz obecnie mamy sprzyjające bardzo warunki dla rozwoju bakterii z tej grupy. Ciepło, wilgotno, opady deszczu to niewątpliwie sprzyja. Kolejna grupa chorób trudna w diagnostyce, moim zdaniem, to choroby typu plamistości liści. Tych plamistości liści naprawdę jest bardzo dużo, tak jak Państwo widzą, i czasami trudno odpowiedzieć jednoznacznie, z którym patogenem mamy do czynienia. Czy jest to czerwona plamistość, czy jest to biała, czy jest to już zaraza liści, czy też plamistości liści powodowane również przez grzyba z rodzaju Plestalilopsis. Tak jak tutaj mamy do czynienia, już tutaj widzimy pierwsze objawy grzyba Phomopsis, też trudnego. Niestety to są dopiero o początki objawów. Tych, te objawy będą się na pewno w czasie nasilały. Ta diagnostyka, proszę Państwa, tak jak już wspomniałam, staje się coraz trudniejsza i wymaga od nas pewnego zaangażowania. Ja zachęcam do korzystania z usług w postaci badań i analiz laboratoryjnych, gdzie otrzymają, otrzymują Państwo wynik i z takim wynikiem i z interpretacją takiego wyniku łatwiej jest podjąć odpowiednią decyzję dotyczącą wybrania programu ochrony produktu, który w tym momencie dan-, w tym danym momencie jest nam jak najbardziej potrzebny, a jak wiadomo, prawidłowa diagnostyka jest kluczem do, do, do sukcesu i dzięki temu możemy otrzymać skuteczny i, i, i efektywność naszej pracy, którą wykonujemy. To jest jeden problem. Drugi problem to oczywiście niedobory. Niedobory makro- i mikroelementów, szczególnie teraz będą się uaktywniały, ponieważ rośliny, wydając owoce, tak jak tutaj widzimy, tych owoców i jeszcze jest proces kwitnienia, jest bardzo, bardzo, bardzo obfity. W związku z tym też te, te pierwsze niedobory już zaczynają nam się objawiać na liściach. Analiza liści, oczywiście wykonujemy analizę liści. Do analizy liści potrzebujemy około pięćdziesięciu sztuk liści dobrze wyrośniętych, bez uszkodzeń abiotycznych i biotycznych. Taką analizę liści również mogą Państwo wykonać u nas w laboratorium. Też do takiej analizy, do takiego wyniku przygotujemy dla Państwa szczegółowe zalecenia nawozowe. Ja, proszę Państwa, rekomenduję korzystanie z, korzystanie z usług typu analizy, typu badania molekularne, aby sprawdzić, z czym mamy do czynienia. To nam naprawdę pozwoli wybrać odpowiedni program i też zaoszczędzi nasz czas i pieniądze. Dziękuję bardzo i oddaję głos mojemu koledze.
Jesteśmy przed Bożym Ciałem, mamy dynamiczną pogodę, zapowiadane opady deszczu, gwałtowne burze, wiatry, grady. Na pewno to nie jest sytuacja korzystna dla plantacji truskawek. Po ostatnich opadach również zaobserwowaliśmy na naszych stacjach, na modelach chorobowych rekordowe wysiewy zarodników szarej pleśni. I tak jak Państwo widzicie, tutaj na tej plantacji też już pokazuje się szara pleśń. Na razie ta szara pleśń objawia się na porażeniu, porażonych liściach, tak, ogonkach liściowych. Tego porażenia na razie nie widzimy na owocach, ponieważ ta plantacja była systematycznie zabezpieczana. Ale oczywiście w takiej sytuacji musimy dalej systematycznie prowadzić bardzo szczelny program ochrony. Mam tutaj na myśli zabiegi nie tylko zapobiegawcze, ponieważ po, jeżeli nawet plantacja była dobrze zabezpieczona na ten weekend, powinniśmy teraz zrobić zabieg interwencyjny, tak zwany na zakładkę. I tutaj powinniśmy stosować preparaty najlepsze, najszybciej działające. Mam tutaj na myśli takie preparaty jak Switch, Botrefin, Signum czy też Luna Sensation. I oczywiście przed kolejnymi opadami deszczu dalej systematycznie zabezpieczajmy nasze plantacje. Tutaj polecam preparat Kenia, który ma tylko jeden dzień karencji, więc możemy go bezpiecznie zastosować na tych plantacjach, na których zbliżamy się już do okresu zbioru. Proszę Państwa, jedynie dobra profilaktyka, dobre zapobieganie porażeniu naszych roślin przez wszelkiego rodzaju patogeny, właśnie przez szarą pleśń czy też antraknozę, dadzą nam sukces w uprawie truskawki. Tutaj też powinniśmy zastosować dobrą technikę ochrony, czyli mam, mam na myśli użycie opryskiwacza z nadmuchem powietrza. Tak, żebyśmy byli w stanie dotrzeć do środka właśnie tych krzaków truskawek.
Tak jak widzicie Państwo na tej plantacji, krzaki są wybujałe, jest bardzo ładny wzrost wegetatywny, jest również końcówka kwitnienia, mamy pierwsze owoce, ale dotrzeć z środkami ochrony do wnętrza tych krzaków jest naprawdę trudno. Tylko bardzo dobre opryskiwacze z nadmuchem powietrza pomogą nam tutaj dotrzeć właśnie do tych patogenów. Oprócz szarej pleśni i antraknozy obserwujemy przez cały sezon duże zagrożenie ze strony mączniaka. Oczywiście cały czas proponujemy robienie systematycznych zabiegów zapobiegawczych, tak aby uchronić się bardzo dobrze przed, przed tą chorobą. Jeżeli już ta choroba wystąpi, zwalczanie jej będzie naprawdę trudne i kosztowne. Dlatego zachęcamy do wykonywania zabiegów zapobiegawczych, tutaj przy użyciu takich preparatów jak domark, Topaz, Penkona czy też Limocide. Limocide ma tylko jeden dzień karencji, więc jak najbardziej możemy go zastosować na plantacjach, na których zbliża się już zbiór owoców. Podając wszelkiego rodzaju fungicydy, powinniśmy również podawać nawozy wapniowe, takie jak metalosate calcium, Rozatop czy też Folanx oraz nawóz A S X Krzem Plus. Dostarczanie właśnie tych nawozów, czyli pierwiastków wapnia, krzemu, wydłuży nam shelf life, czyli trwałość pozbiorczą naszych owoców. A S X Krzem bardzo korzystnie również wpłynie na odporność naszych roślin na porażenie przez wszelkiego rodzaju patogeny. Ten nawóz naprawdę świetnie się sprawdza na plantacjach truskawek, a w połączeniu z nawozami wapniowymi wydłuży nam tutaj trwałość naszych owoców. Bardzo duże zagrożenie obserwujemy z, ze strony przędziorków, przędziorka chmielowca. Na wielu plantacjach odmian późnych, takich jak Florence, Malwina, obserwujemy bardzo duże kolonie tego szkodnika. Na takich plantacjach mamy możliwość jeszcze wykonania zabiegu. Możemy tutaj zastosować preparaty takie jak safran czy też koromite. Lokalnie w niedzielę wystąpiły opady gradu. Na plantacjach, tak jak Państwo widzicie na tych zdjęciach, uszkodzenia są naprawdę duże. Tu już raczej nie możemy liczyć na zbiór owoców deserowych. Jedynie z takich plantacji możemy zbierać owoce do przemysłu. Ale żeby zebrać te owoce do przemysłu, powinniśmy też podjąć szereg działań tak, żeby te owoce nam nie zgniły na naszych plantacjach, żebyśmy cokolwiek mogli zebrać z takich plantacji. Tutaj właśnie najszybciej jak to możliwe po zbiorach, na te, po wystąpieniu tego gradu, powinniśmy wykonać zabieg nawozem Wiflocal S. Jest to nawóz wapniowy, który posiada nanocząsteczki srebra. Zastosowanie tego nawozu pozwoli nam wysuszyć te rany, te miejsca uszkodzenia po właśnie tym gradobiciu i te owoce nie będą nam gniły. Oczywiście na tych plantacjach również dalej powinniśmy prowadzić ochronę przed szarą pleśnią, tak aby w te miejsca, w te zranienia nie infekował nam ten patogen.
Po kilku dniach, trzech, czterech, na tej plantacji powinniśmy również zastosować nawóz Wiflo C U B, Wiflo Miedź Bor. Nawóz ten podniesie odporność roślin na wszelkiego rodzaju patogeny, ograniczy stres związany właśnie z tym zniszczeniem liści przez, przez to gradobicie i oczywiście poprawi regenerację roślin po takim gradobiciu. Jeżeli nie zastosujemy właśnie takich zabiegów na tych plantacjach, zaczną nam się rozwijać choroby i w przyszłym sezonie będziemy mieli bardzo utrudnioną ochronę takich plantacji, jak również to nie wróży dobrze na przezimowanie naszej plantacji. W dzisiejszym komunikacie jeszcze chciałbym zwrócić Państwu szczególną uwagę na owady zapylające. Mimo że często jesteśmy po okresie kwitnienia w naszych sadach czy na naszych plantacjach, te owady zapylające latają, latają na inne pola, szukają roślin i wykonywanie, wykonywanie zabiegów w dzień może powodować, że, że po prostu te pszczoły będą nam ginęły, pokryte właśnie środkami ochrony roślin. Zachęcam w miarę możliwości do ograniczania tych zabiegów w ciągu dnia. Wykonujmy te zabiegi wieczorem, w nocy. Dbajmy o nasze owady zapylające, ponieważ owady zapylające to gwarancja dobrej jakości owoców i oczywiście wysokich plonów. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzania naszej strony.